Jest to pierwsza wystawa w naszej galerii Szkoły Filmowej pedagogów. No i oczywiście pierwsza animacji. Także miło nam, że Państwo chcieliście się tym spojrzeniem na animację z nami podzielić.
Bardzo dziękuję władzom Politechniki za współpracę i to, że możemy naszą twórczość artystyczną pokazywać, jak tutaj powiedziałam, w tym takim centrum myślenia ścisłego.
Szanowni Państwo, przede wszystkim dziękuję bardzo, że podjęliście się tego wyzwania i przyjęliście zaproszenie, żeby pokazać się w takim środowisku, które nawiązuje do Łodzi Akademickiej, do współpracy, ponieważ teoretycznie są to dwa różne światy. Praktycznie to jest cały czas ta jednolitość tej naszej społeczności akademickiej.
Ta wystawa, wydaje mi się, jest bardzo szczególna, dlatego że ona właściwie nie pokazuje prawie animacji. Ona pokazuje oczywiście, że to dochodzi do animacji w rezultacie gdzieś, że ci ludzie robią filmy i to nie jest przypadek, że oni tutaj się znaleźli na tej wystawie i że uczą w tej szkole, ale że wszyscy pochodzą z jakichś źródeł, że wszyscy czerpią z czegoś innego i te źródła dzisiaj tutaj w jakimś małym, zawężonym fragmencie pokazują.